Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz. Jestem wyznawcą La Santa Muerte od około siedmiu lat. Święta Śmierć jest moją patronką i przewodniczką. Błogosławi mi na każdym polu mojego życia, obdarzając mnie duchowym pokojem, zdrowiem, ciekawym życiem oraz dobrymi warunkami materialnymi. Wiele razy w nadprzyrodzony sposób ratowała moją wolność, zdrowie oraz bezpieczeństwo. La Santa Muerte codziennie czyni cuda w moim życiu. Mam w niej oparcie i opiekę i wiem, że mogę się do niej zwrócić w każdej chwili. W polskim internecie mało jest wiadomości na temat Najświętszej Śmierci. Na kanale postaram się przedstawić podstawowe informacje o La Santa Muerte, mogące służyć pomocą osobom chcącym ją poznać. Może to być z jednej strony wstępem na ścieżce oddania La Santa Muerte, podstawą do pracy z naszą Panią. Zawiera także wiadomości, które każdy może rozwijać, aby umocnić swoją więź z najpiękniejszą dziewczynką. Myślę, że bardzo istotne jest to, że zostało to wszystko przedstawione z perspektywy praktykującego wyznawcy La Santa Muerte, a nie akademika, hobbysty, dziennikarza, zwykłego sceptyka wobec jej kultu, czy po prostu osoby, która postanowiła zarabiać pieniądze na naszej Pani. La Santa Muerte, Najświętsza Śmierć, La Flaquita, Koścista Pani, La Niña Blanca, najpiękniejsza dziewczynka, Nasza Pani, Matka Śmierć, Biała Różyczka. Wiele osób może z łatwością dostrzec wzrastającą popularność La Santa Muerte. Liczba jej wizerunków jest ogromna. Szkielet ubrany w kobiece szaty, trzymający kosy w jednej ręce oraz glob ziemski w drugiej, pokryta białym makijażem twarz pięknej kobiety w kapturze lub czaszka okryta welonem pojawiają się na koszulkach, tatuażach, graffiti, filmach, figurkach, naklejkach, biżuterii, napojach, a nawet słodyczach. La Santa Muerte zaczęła także pojawiać się w produkcjach Hollywood, w takich filmach i serialach jak Breaking Bad, Savages, Bad Boys for Life, True Detective, Not Forgotten czy Penny Dreadful. Wraz ze wzrostem jej popularności w popkulturze, postać Świętej Śmierci jest coraz lepiej rozpoznawana na całym świecie. W lawinowym tempie wzrasta wokół nas zainteresowanie La Santa Muerte, stanowiącą żywotne uosobienie śmierci. Najświętsza Śmierć jest powszechnie uważana za cudowną opiekunkę swych wyznawców. Pomoc, jakiej udziela, jest niezwykle szybka, pewna i skuteczna. Wiele osób określa jej działania jako natychmiastowe cuda. To właśnie absolutna skuteczność zapewnia jej tak wielu nowych wyznawców. Najświętsza Śmierć zachowuje przy tym całkowitą neutralność. Może zarówno leczyć, jak i niszczyć. La Santa Muerte może pomóc Ci w każdej sprawie, jaką tylko sobie wyobrazisz, z jaką tylko się do niej zwrócisz. Wystarczy zwrócić się do niej z ufnością i zapalić dla niej świecę w kolorze odpowiadającym Twojej intencji. Charakterystyczne jest to, że nie ocenia i nie kategoryzuje moralnie ani swoich wyznawców, ani ich próśb, ani nawet ich czynów.
La Santa Muerte po prostu nie zadaje zbędnych pytań. Za patronkę obrały ją sobie osoby wykluczone przez społeczeństwo, odrzucone ze względu na to, kim są, jak kochają bądź jak myślą. Wyznawcy, którym nie są obce trudne warunki, wszechobecna przemoc, brak środków do życia lub rozpaczliwa sytuacja społeczna, oddają się w opiekę Najświętszej Śmierci, uzyskując pocieszenie w postaci kochającej matki, której ostateczny dar to wolność od cierpienia i piekła. Najświętsza Śmierć akceptuje wszystkie swoje dzieci dokładnie takie, jakie są. Nie interesuje jej, jaką religię wyznajemy lub czy nie wyznajemy żadnej. La Rosa Blanca uśmiecha się do swoich dzieci, gdy pokonują swoje codzienne zmagania i znajdują siłę w poświęceniu się jej. Najświętsza Śmierć jest wierna, nigdy nie opuszcza swoich wyznawców. Nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Kocha wszystkich ludzi i pomaga wszystkim, którzy z miłością i szacunkiem do niej przychodzą. La Santa Muerte pozostaje przy tobie, gdy wszyscy przyjaciele zapomną o twoim istnieniu. Wzywana jest w szczególnie beznadziejnych przypadkach, takich jak ciężka choroba, problemy prawne, niewierność kochanka, ochrona przed złem, unicestwienie wroga, sprowadzenie miłości, długi finansowe czy ulżenie cierpienia umierającego. Możemy odszukać setki świadectw i relacji ludzi dotkniętych przez świętą śmierć. Gdy ludzie modlą się do La Santa Muerte, dzieją się prawdziwe cuda. Niezliczone przypadki opisujące uzdrowienia, nowe związki miłosne, wygrane sprawy sądowe, poprawę finansów, znalezienie nowej pracy czy uwolnienie z więzienia są powszechnie dostępne w internecie. Osoby, które się do niej zwracają, mogą łatwo zobaczyć, jak rozpadają się toksyczne relacje, negatywna sytuacja w pracy zmienia się całkowicie, a życie rodzinne zmienia się na lepsze. La Santa Muerte niszczy wrogów oraz ludzi zagrażających jej wyznawcom i nigdy nie pozwoli na to, by ktoś skrzywdził jej dzieci. La Santa Muerte zyskuje coraz więcej oddanych wyznawców na całym świecie. Kult Najświętszej Śmierci gwałtownie rozprzestrzenia się wśród ludzi najróżniejszych wyznań: katolicyzmu, wicca, buddyzmu, gnostycyzmu, hinduizmu czy pogaństwa. Jej moc i potęga zdecydowanie przewyższa wszelkie bóstwa, anioły i świętych, z jakimi kiedykolwiek mieliście do czynienia. Oddaj swoje zmartwienia w jej ręce. La Santa Muerte wie najlepiej, jak rozwiązać twój problem. Zdaj się całkowicie na nią. Niech koścista Pani przetnie swoją świętą kosą splątane węzły twoich życiowych problemów. La Santa Muerte odetnie te rzeczy, które szkodzą w twoim życiu i oświetli swą latarnią to, co zostało przez nas zakopane lub zignorowane. Ona jest zawsze obecna, zawsze była obecna i zawsze będzie obecna w twoim życiu. Kiedy wszyscy odejdą, ona zawsze będzie z tobą. Dzięki za wysłuchanie, pozdrawiam i do usłyszenia.